Hot szesnaście Challenge. Nikt mnie nie nominował, nominuję się sam. Eee, nie nominował mnie nikt z tego względu, że jestem niewidzialny. Jedziemy.
Turkey.
Wszędzie gęby w maskach, ludzie chodzą jak rabusie. Jestem zdrowy, myślę sobie, wcale nosić jej nie muszę, nawet jeśli ją zakładam, po to by nie dostać wlepy. Po co mi mandaty systemowe, potrzeby, niech każdy wyciąga dłoń, po to co daje mu radość i to właśnie on niech decyduje, kiedy ma dość. Mam te słowa, to broń, jednocześnie motywator, oddzielenie, nic dobrego, osłabienie siły grupy, za to w glebie zakop, to wewnętrzne zniewolenie, w glebie zakop, wirusa dla grabarza, pozdrowienie, jestem człowiek prosty, przerwa. Rzadko kiedy cały w nerwach destrukcji kody wrosły w D N A, jak w glebę korzenie, wyniszcza się człowiek jednocześnie otoczenie, pokarm, wodę, powietrze i matkę ziemię. Za zanurzeni we śnie żyjemy wyobrażeniem iluzyjnym na temat świata, na temat siebie. Świadomy tego, że mam boskie pochodzenie, omijam kościół, gościu, świątynię mam wewnątrz siebie. Hot szesnaście zmieniło się Hot dziewiętnaście. Nominuję Gacka, nominuję Jana Kaca, nominuję Benenta, Drabcia. Więc pozdro. Zjeżdżajcie z kapcia.